Czy pana żona Karina Bosak wstąpi do Ruchu Narodowego, czy pozostanie bezpartyjna?
Niezręcznie jest mi odpowiadać w imieniu żony, albowiem nie jestem jej rzecznikiem. Natomiast mogę zapewnić, nawet mężem.
Ale jest pan jej partnerem życiowym. Nawet mężem, tak.
<laughs> Nie lubię określenia partner, bo jest jakieś takie strasznie progresywne i technokratyczne. Partner to jest w firmie.
Dobrze, no dobrze, ale partner życiowy też, no mąż, partner życiowy, no.
Partner zarządzający w kancelarii, partner biznesowy. Ja jestem mężem, tak? I ojcem. Natomiast ja myślę, że
No i pozostanie pan ojcem po raz trzeci.
tak.
Chyba że pan już został.
Nie.
Jeszcze nie.
Już gdyby nie pierwsze posiedzenie Sejmu, to kto wie.
O.
Ale czekamy, czekamy. Więc
Ale wszystko w porządku, tak? Wszystko w porządku. Ale jak będziecie się dzielić obowiązkami w takim...
tylko dokończę pytanie, więc ja myślę, że wystosujemy zaproszenie.
Wstąpi. A, czyli mąż wystosuje.
A kobiety współcześnie są bardzo niezależne i same decydują o wielu sprawach.
A, rozumiem. Czyli Krzysztof Bosak jako szef Ruchu Narodowego wyśle zaproszenie dla swojej żony.
Pogłoski o naszym patriarchacie są daleko przesadzone.
<laughs> Czyli rozumiem, że Krzysztof Bosak pantofla.
Nie, nie, po prostu respektuję autonomię w różnych sprawach, szczególnie swojej kariery zawodowej, no bo to jest część kariery zawodowej mojej żony, bycie w tej chwili w Sejmie jako prawnik, kandydowanie do Sejmu.
A jak maluszek pojawi się już na świecie, to jak będziecie się dzielić tymi obowiązkami? No bo to nie będzie łatwe. Jeszcze dwoje maluchów jest w domu, nie?
To nie... Aż wciągnąłem powietrze, bo zdaję sobie sprawę, że to nie będzie łatwe, bo w tej chwili mamy dwójkę dzieci, które zresztą wspólnie starszego odebraliśmy z przedszkola. Trzylatka już, czas szybko leci, i młodszego Daniela, nieco ponadrocznego, i widzę, ile to jest pracy. Więc spadają na nas zaraz obowiązki dodatkowe poselskie i obowiązki związane z trzecim dzieckiem. Będziemy korzystać z pomocy trochę pewnie rodziców, trochę przyjaciół.
Czy opiekunek?
Być może też.